Przed nami potencjalna akceptacja ETF-ów lub ich odrzucenie, dlatego warto według mnie wiedzieć i w takim momencie jak teraz zastanowić się, co my potencjalnie chcemy zrobić z tymi naszymi pieniędzmi, z kryptowalutami i jak zabezpieczyć się na wypadek najgorszego. Bo prawda jest taka, że na rynku kryptowalut nie sztuką jest zarobić, gdy wszystko rośnie, ale sztuką jest ochronić kapitał w momencie, gdy po prostu rynek spada i są mocne szarpnięcia, tak? I rynek po prostu zakłada, że za te kilka dni to wszystko będzie zaakceptowane i że będziemy cieszyć się po prostu innymi realiami w świecie krypto, że to wszystko, co nas otaczało do tej pory, zmieni się w pewnej perspektywie i będziemy musieli się przyzwyczaić do tego, co nastąpiło, czyli do świata wielkich instytucji, do tego, że sporo kapitału wpływa na ten rynek kryptowalut i że osoby, które wcześniej były niezwiązane w ogóle z nim w żaden sposób, mogą w końcu mieć ekspozycję na to, co gdzieś tam ten BlackRock czy inne fundusze, które potencjalnie te ETF-y na rynek chcą wrzucić, im przyszykowały. Więc to na pewno w jakiś sposób odbije się na całym rynku kryptowalut. Czy negatywnie, czy pozytywnie, nie nam to oceniać. Jesteśmy, co by nie było, stosunkowo małymi żuczkami w świecie kryptowalut i uważam, że najbezpieczniejszą opcją i najmądrzejszym scenariuszem, który w ogóle możemy przybrać, jest to, żeby rozegrać to dosyć racjonalnie. Co mam na myśli? Ja osobiście zabezpieczam wszystkie pozycje, które są na spocie, na zysku, czyli jeżeli cokolwiek z moich pozycji z ostatnich kilku tygodni, z tych wszystkich altcoinów, które wam na Telegramie wrzucam, czy z innych zagrań, które gdzieś tam publikowałem na YouTube, czy zagrań własnych, których nie wrzucałem, bo się po prostu bałem, żebyście gdzieś tam tego źle nie zduplikowali lub były one o wysokim stopniu ryzyka, to jeżeli którykolwiek z nich, słuchajcie, jest na małym plusie lub jest na znacznym plusie, to 50% z tej pozycji już dzisiaj zabezpieczam i cashuję sobie ten zysk, nie oczekując na to, że wydarzy się jeszcze coś lepszego, tak? Druga część jest oczywiście bez ustalonego take profitu, ale jest stop loss. Jest stop loss na entry price. Uważam, że nawet na spocie warto tę pozycję zabezpieczać i w takiej sytuacji jak teraz, gdy no nie wiemy, bo prawda jest taka, że możemy strzelać, to jest trochę hazard, co się wydarzy, albo scenariusz A, albo B. Tego nie wie do końca nikt, oprócz tam, wiecie, kilku kluczowych osób, więc ja po prostu chcę być zabezpieczonym i chcę na poczet tego scenariusza gdzieś tam te zyski zrealizować. Gdyby nawet się okazało, że kryptowaluty będą dalej rosły, że to wszystko pomogło, to moje 50% tych pozycji dalej pracuje i jeszcze ten plus po prostu jest większy. A w momencie, gdy mam stablecoiny, gdy z tych pozycji, które sprzedałem dzisiaj, połowę z nich pozyskam właśnie fundusze na zakup kolejnych kryptowalut, to ustawiam sobie zlecenia. Wolę przygotować się na taki scenariusz, kiedy po prostu coś pójdzie nie tak, bo przez cztery gdzieś tam rzeczy te spadki mogą nastąpić. Po pierwsze, prawda jest taka, że nawet gdyby te ETF-y były zaakceptowane, to po prostu rynek kryptowalut może już to wyceniać, możemy grać pod wydarzenie, może nastąpić sell the news, jak było niejednokrotnie przy różnych projektach i nawet to samo może się wydarzyć teraz z Bitcoinem i tym samym lawinowo z całym rynkiem kryptowalut, który się posypie i po prostu ludzie się wyprzedadzą pomimo pozytywnego akcentu i pomimo akceptacji ETF-ów już za te parę dziesiąt godzin, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to nawet w trakcie przełożenia ETF-ów, Również rynek kryptowalut może się posypać. Trzeci scenariusz to posypanie się rynku, gdyby ETF-y były odrzucone i czwarty to taka sytuacja, że S&P 500, co by nie było, giełda amerykańska, największe spółki, rośnie bardzo ładnie od kilku miesięcy i prędzej czy później może nastąpić jakaś stagnacja, tak? Więc jeżeli S&P 500 nawet po pozytywnym wydarzeniu dla kryptowalut, tak no mimowolnie, co by nie było, czyli akceptacji ETF-a na Bitcoinie, czy kilku ETF-ów równolegle, to Bitcoin może po paru dniach spadać, jeżeli ten cały hype po prostu opadnie, tak? Więc ja zakładam, że jeżeli to się wydarzy i jeszcze umocni się dolar, bo on się trochę konsoliduje i wydaje się, że może w pewnym momencie się po prostu wyłamać i powrócić na taki właściwy prowzrostowy tor, przynajmniej właściwy dla osób, które w Stanach mieszkają i walczą o tą gospodarkę, to rzeczywiście te cztery scenariusze mogą wpłynąć na to, że rynek kryptowalut trochę się osunie. Więc to jest taka moja perspektywa, więc zabezpieczam obecne pozycje, chcę na nich zarobić lub po prostu nie dopuścić do straty na tym, co jest tam koło stop lossa, na entry price albo trochę wyżej, a z drugiej strony ustawiam sobie kilka orderów, o których wam dzisiaj opowiem i powiem dokładnie, które kryptowaluty i po jakich cenach chcę kupić, jakie na Bybicie właśnie te zlecenia conditional, czyli tylko kiedy ta cena przekroczy ten dany moment, po prostu będę realizował, żebyście mogli to zrobić podobnie lub żebyście po prostu wiedzieli chociażby, co ja tam po prostu robię. I też tam nie miejcie za złe, że jak tam byłem w Dubaju, nagrywałem z jakiegoś apartamentu, teraz też jestem po prostu na małym wyjeździe, nie ma to znaczenia, co jest z tyłu za mną. Chciałem nagrać takie szybkie intro, szybką wstawkę, żebyście wiedzieli tak w formie małego wstępu, o czym dzisiaj będziemy mówić i jakie mam założenia, a teraz przechodzimy do technikaliów i dalszej części tego materiału. No właśnie, więc reasumując po prostu to, co powiedziałem, chodzi mi głównie o fakt, że wiecie, każdy tam będzie swoje mówił, jeden wam powie, że no te ETF-y będą zaakceptowane, drugi powie, że nie, ale to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo my jako osoby, które nie mają pojęcia po prostu, co się wydarzy, no taka jest prawda, ja was nie będę oszukiwał czy zwodził, że akurat mam informację a propos ETF-ów, bo wiadomo, że filmy się teraz noszą po internecie i że warto je nagrywać. Nie, no postanowiłem, że nagram to trochę w inny sposób, że założę sobie najgorszy scenariusz, czyli założę to, że po prostu coś się na rynku może wydarzyć. I z reguły wolę tak działać, bo wtedy po prostu ewentualnie zarobię trochę mniej niż mogłem, tak? Lub będę musiał poczekać na jakąś korektę, żeby odkupić kryptowalut więcej, ale i tak nie odkupię ich po prostu drożej niż je sprzedałem. To jest kluczowa zasada. Więc na rynku kryptowalut na pewno potrzebujemy cierpliwości, dużej dozy tej cierpliwości, bo w taki sposób jesteśmy w stanie właśnie jako przewaga konkurencyjna wyrobić sobie jakieś takie założenia i parametry ruchu, powiedzmy, po tym wykresie, a żeby to właśnie te osoby, które są mniej cierpliwe i które no, wykruszają się bardzo szybko w jakiś sposób z tego rynku, no jak pionki zbić i pośrednio wyrwać te kryptowaluty od nich taniej. No tak to działa. Musimy w jakiś sposób być konkurencyjni i stanowić zagrożenie dla innych osób, przez co no, będąc osobami, które wyprzedają się w popłochu, nie będziemy w stanie nigdy do takiej sytuacji w ogóle dopuścić czy doprowadzić, no bo po prostu będziemy popełniać szereg elementarnych błędów, tak? Więc to jest takie moje założenie, które temu materiałowi będzie przyświecać i mam nadzieję, że osoby takie bardziej świadome, które no, chronią swój kapitał, które chcą dorabiać się powoli, a nie rzucać się na głęboką wodę i liczyć na to, że te ETF-y na Odmienią im życie, bo akurat rozegrają to perfekcyjnie, doceniam po prostu założenie tego odcinka. Wiadomo, że mógłbym bardzo clickbaitowo nagrać coś, że wiecie, mam jakieś informacje, czy przewidziałem konkretną rzecz i potem się do tego odnosić, ale nie o to mi w tym chodzi. Jesteśmy tutaj na długi termin, musimy się wspólnie edukować i poprawnie zachowywać, tak? Więc ja wolę budować sobie takie poprawne nawyki i w każdej kolejnej sytuacji właśnie w taki sposób podejmować jakieś tam no, ruchy, aniżeli podchodzić do sprawy bardzo tak all in, czy wchodzić w te zagrania po omacku bez przemyślenia, co potencjalnie może się wydarzyć. Więc ja wam chcę trochę opowiedzieć o tym, co Mike dzisiaj pisał na arenie. Jest to osoba, która no, ma sporo kontaktów, jeżeli chodzi o osoby operujące na rynku kryptowalut większym kapitałem i ma też gamę przemyśleń, którą szczególnie przez ostatnie parę dni gdzieś tam sobie w głowie pielęgnował. Więc napisał on dzisiaj, że rozmawiał właśnie przez weekend z prawnikami, z traderami, nawet z regulatorami z polskiego podwórka. No i nikt właśnie nie jest przekonany, co wydarzy się z tematem ETF-ów w kolejnych 48 godzinach, tak? Raczej większość osób podziela zdanie, że rynek może zostać zaskoczony i decyzja być może zostanie przełożona nawet na połowę marca, a w marcu są wtedy kolejne terminy, tak? Ale Majka osobiście irytuje, że rynkiem kryptowalut aktualnie steruje jakaś tam grupka, wiecie, dziennikarzy, Bloomberg na czele oczywiście i są jakieś tam tweety, które podgrzewają całą atmosferę, że no już dzisiaj będzie akceptacja, że już ostatnie poprawki, a prawda jest taka, że jest to pewnego rodzaju manipulacja, żeby gdzieś tam grać na emocjach ludzi, żeby oni, wiecie, tam klikali w te artykuły i po prostu cały czas generowali jakiś tam dochód nawet z głupiego AdSense'a czy z innych źródeł monetyzacji dla tychże właśnie portali. Więc no rynek, który jest zdrowy, z założenia nie powinien tak wyglądać. To na pewno Majka irytuje i uważa on, że rzeczywiście takim rozsądniejszym scenariuszem byłoby śledzenie tylko i wyłącznie oficjalnych social media SEC-u, żeby odsiać ten taki ferment informacyjny, ten taki śmietnik medialny i rzeczywiście skupić się na tym, co jest istotne, po prostu oczekiwać konkretnych informacji zamiast tam jakichś domniemań, gdzie każdy przeskakuje się z gamą informacji, które niby posiada, tak? Więc no niby te ETF-y mają być zaakceptowane, ale tak jak powiedziałem, może się okazać, że rzeczywiście po prostu to wpłynie na rynek kryptowalut negatywnie, bo po pierwsze będzie to gra pod wydarzenia, ludzie się trochę wyprzedadzą, już emocje spadną, nastąpi no, krótki, nudny okres przedhalvingowy, może tak być, a dwa, to po prostu rzeczywiście, gdyby sytuacja na rynkach tradycyjnych się odwróciła, S&P 500 zacząłby spadać, dolar by się zaczął umacniać, to tym samym rynek kryptowalut może po prostu no, w zły sposób na to zareagować i pomimo pozytywnych doniesień spaść na wartości. Więc jeżeli chodzi o ostateczną decyzję, to teoretycznie ma ona być nawet do 11 stycznia. Ma po prostu paść ta decyzja i informacja od SEC-u. Z drugiej strony też tam, wiecie, BlackRock gdzieś tam podkręca, że miliardy dolarów szykuje po prostu od środków swoich klientów i że czekają oni wręcz na start handlu właśnie ETF-ów na Bitcoinie.
Więc wiadomo, że to na pewno też budzi pewnego rodzaju wyobrażenia, sprawia, że ludzie sobie myślą, kurczę, świetnie, że mam już tego bitcoina, świetnie, że mam już te kryptowaluty, że jestem na to przygotowany, bo kupuję zanim te osoby od BlackRocka, czy sam BlackRock po prostu kupią tego bitcoina, tak? Podobno są to jakieś tam, wiecie, sprawdzone informacje, mocno poinformowane źródła od tego BlackRocka, że BlackRock samoistnie czy pośrednio a propos środków swoich klientów ma przygotowane 2 miliardy dolarów na inwestycje właśnie w te ETF-y, ale to są tylko cały czas domniemania. Z drugiej strony zobaczcie, to fajnie brzmi, tak? Ale cała kapitalizacja Bitcoina w chwili obecnej to jest 882 miliardy dolarów, więc te 2 miliardy to jest w chwili obecnej jakieś 0,2% całej kapitalizacji, no troszeczkę więcej, tak? 0,20 parę, więc jakaś tam 1 450. Dlatego oczywiście, gdyby to weszło mimowolnie w formie jednego orderu na rynek, to znacznie by spompowało cenę kryptowalut, cenę bitcoina, nie tylko o 0,5%, ale pewnie o kilka lub nawet kilkanaście w momencie, gdyby ta fala poszła i zanim za tym jakby wydarzeniem rzucili się kolejni inwestorzy, tak? Ale nie wiadomo, czy to się wydarzy. Jeszcze słuchajcie, taka informacja dla osób, które migrują z innych giełd. Przykładowo jesteście na Binance, na OKEx, czy na jakiejkolwiek innej giełdzie, na której są spore prowizje w porównaniu do Bybita z tym cashbackiem, który macie z linku poniżej, to rejestrując się właśnie na tej giełdzie z mojego polecenia, macie nawet 30 tysięcy dolarów do odbioru takiego zwrotu na start, zależnie od tego, ile wrzucicie depozytu. Ja wiem, że to brzmi jak kwota z dupy, ale wcale tak nie jest. W zależności od tego, jakimi środkami obracacie, ta akurat promocja konkretna jest dla osób, które operują większymi pieniędzmi, od 3000 dolarów tam do 150 tysięcy bodajże i wykręcenie jakiegoś tam obrotu konkretnego. Macie te wytyczne właśnie po kliknięciu w link pokazane, macie konkretne nagrody i to są prawdziwe USDT, które można wypłacić i na coś sobie po prostu przeznaczyć. Więc jak ktoś chce skorzystać, to wiecie, gdzie tego szukać. Więc według mnie najbardziej prawidłowym założeniem, którego ja się trzymam, jest realizacja tych zysków z pozycji, na których zarobiliśmy sporo, oraz ustawienie stop lossów na zero, na entry price, na pozycjach, na których jesteśmy koło zera lub po prostu zarobiliśmy trochę. Druga część, czyli drugie 50% niech sobie będzie. Może te kryptowaluty spadną, może wzrosną. To są właśnie pozycje, które potencjalnie, gdyby rynek dalej rósł, pomogą nam zarobić, tylko po prostu mniej, tak? A za tamte środki, które po prostu teraz zrealizujemy, jeżeli chodzi o zysk i ewentualne stop lossy, które nam wybije, możemy ponownie, gdyby kryptowaluty spadły niżej, poprzez szereg właśnie założeń, o których Wam dzisiaj powiedziałem, odkupić je taniej. I taka przyświeca mi idea, uważam, że to jest najbardziej bezpieczne, że jest to wyważone pomiędzy jakby taką chciwością, bo wiadomo, że okazję też trzeba wykorzystywać. Nie może być tak, że tam zawsze się kitramy, że po prostu z tyłu głowy mamy cały czas, że lepiej tego nie wykorzystywać, bo się boimy. Nie, no, okazję trzeba wykorzystywać, ale trzeba to robić w odpowiednich proporcjach, żeby w razie czego nie zostać, wiecie, gdzieś tam z ręką w nocniku. Więc tak to wygląda od strony BlackRocka. Mike też właśnie pisał, że altcoiny, które warto w chwili obecnej kupować, na które warto sobie wrzucić zlecenia, to między innymi właśnie AVAX, on będzie go szukał, gdyby, to nie musi wejść, tak? Ale to po prostu nic nas nie kosztuje. Chodzi o sam fakt, że no różne cuda na rynku kryptowalut się działy, tak? Że no co to ma za znaczenie, że te ordery wam po prostu nie wejdą, tak? Po prostu możemy się przygotować na złą opcję, możemy spróbować zagrać pod przełożenie tego wydarzenia, no bo co nam szkodzi? Co z tego? No nie wejdą ordery, trudno, poczekamy sobie miesiąc, odkupimy te kryptowaluty i tak po tych samych cenach, bo korekty zawsze będą. Po prostu ludziom się wydaje, że jak już coś odjedzie, to nie wróci. Nie, no zawsze prędzej czy później jakaś korekta nastąpi i po miesiącu, dwóch, trzech będzie można po prostu cierpliwie czekając kupić za tą samą cenę, za którą się chciało, ale się tego nie zrobiło lub nawet taniej. Więc między innymi właśnie Mike tutaj proponuje z tych trendujących tokenów, które się mocno trzymają i regenerują, co istotne, najszybciej po spadkach, bo gramy tutaj mocno pod takiego flash crasha, pod wydarzenie jak było ostatnio, gdzie Bitcoin spadł tam na wartości 4 czy 5 tysięcy dolarów, czy nawet 6 w ciągu tam wiecie, kilkudziesięciu godzin, a głównie w ciągu kilkudziesięciu minut się cała sytuacja rozegrała i potem właśnie można było na przykład kupić TIE po 9 dolarów, zaraz było po 15, było Arbitrum po 1,4, potem wróciło na 2 dolary i tak dalej. Więc mając te ordery na spocie, bo nie macie tak szybkich palców, to jest jedyna opcja, jedyna właśnie sytuacja, w trakcie której możecie kupić te altcoiny na spocie znacznie taniej niż są teraz i bardzo szybko zarobić 20, 30, 40%, tak? Więc tutaj propozycja Majka jest AVAX w okolicach 27, Link w okolicach 10 dolarów, TIA w okolicach 10 dolarów, być może ponownie tam spadnie i są jeszcze trzy kryptowaluty, których też z szacunku do grupowiczów na arenie nie chcę wszystkich wymieniać, no bo wiadomo, że za coś też te osoby zapłaciły. Czasami coś tam właśnie napomnę a propos tych postów Majka, większość z nich zostawiamy tylko i wyłącznie dla arenowiczów, ale wiadomo, że czasami to też pomaga tworzyć content, jesteście ciekawi, co tam się dzieje. Przy okazji przypomnę, że zostało 48 godzin do końca naboru do areny tradingu, więc jak ktoś z was zwlekał, chce mieć dostęp do wszystkich zagrań Majka, których równo jest 1268 w trakcie ostatniego roku. Tyle postów Mike opublikował, tyle analiz i Mike to jest wierzchołek góry lodowej, tak? To jest nasz trzon, to jest nasz główny trader, osoba, która operuje dużym kapitałem, ma fajne przemyślenia, fajne kontakty i sam mi pomaga również często właśnie operować na rynku kryptowalut, cały czas się od niego uczę. To oprócz Mike'a mamy jeszcze wielu traderów na pokładzie. Tylko i wyłącznie na arenie tradingu znajdziecie 100% zagrań od Majka, 100% zagrań od polskiego Degena, pewnie go z Twittera kojarzycie. Tomek prowadzi też YouTube'a Koszar Tradingu, 100% zagrań Marsza, Sube, nasz trader jest tylko i wyłącznie ze swoimi sygnałami na arenie, do tego jest Kubalek, jest parę osób, które są analitykami on-chainu, analizy gospodarcze publikujemy, robimy integrację na żywo, jest doradca podatkowy, nie musicie płacić za jakieś tam, wiecie, konsultacje, na przykład 600 zł za godzinę, tylko mamy ryczałtowo w cenie członkostwa do areny całorocznie dogadanego właśnie doradcę podatkowego. Jest też osobisty opiekun, czyli każdego dnia jak coś tam jest nie tak, albo coś tam się dzieje złego, nie wiecie czegoś, musicie się spytać bezpośrednio swojego opiekuna, jak coś zrobić na rynku kryptowalut. Inni nie muszą tego widzieć, macie po prostu taką osobę przydzieloną, takie wsparcie.
w krypto. Uważam, że to jest świetna sprawa i bardzo pomocna. I kilka jeszcze jest innych aspektów na arenie, które na pewno wytłumaczymy Wam na rozmowie rekrutacyjnej. Więc jeżeli chcecie dołączyć, bo serio później do marca, kwietnia nie będzie kolejnego naboru, bo się przygotowujemy, zbieramy feedback, wdrażamy go, onboardujemy nowych członków, chcemy dopieścić jakby grupę i nowych grupowiczów tutaj wprowadzić ten rytm naszej pracy, to tutaj sobie dołączcie, tak? Grupa jest płatna, dowiecie się tego, ile to kosztuje, jak to działa, jak grupa wygląda od środka, gdy zapiszecie się na ankietę. Link jest w opisie pod tym filmem. Klikacie sobie 9 prostych pytań, wtedy skontaktuje się z wami członek naszego teamu i w trakcie takiej rozmowy przez Telegrama albo telefon, jak będziecie woleli, z pół godziny wam opowie co i jak, jak to wygląda i wtedy bez zobowiązań zadecydujecie, czy chcecie do nas dołączyć, czy nie jest to po prostu grupa dla was. Nikt was do niczego nie zmusza, po prostu warto spróbować, może akurat. I też przypomnę, że to nie jest grupa dla osób, które mają $200, 300 czy tam 68. Nie umniejszając, bo dla tych osób są koszary tradingu, sekcja VIP, gdzie mając po prostu reflinka na Bybicie z linku w opisie, możecie odebrać sobie dostęp do części zagrań z areny oraz innych analiz czatu z innymi traderami, z osobami, które to robią. Ta arena jest jednak dla osób, które mają 3-4 tysiące dolarów i więcej. Mamy na pokładzie sporo członków, którzy mają parędziesiąt czy paręset tysięcy dolarów, mają jakieś biznesy, są na fajnych etatach te osoby, pracujecie za granicą i nie macie po prostu czasu ogarnąć tego wszystkiego samemu, tak? Więc codziennie wieczorem są też podsumowania dnia, są podsumowania zagrań. Macie tak po prostu jak kołowrotek, to się kręci cały czas, jest spirala napędzana i są informacje wam przekazywane w takiej skondensowanej formie. Więc jeżeli uważacie, że taka pomoc wam się przyda, będzie wam łatwiej na rynku kryptowalut w takim teamie, który liczy sobie kilkanaście osób, możemy też ze sobą popisać, ze mną można pogadać na czacie, zadać mi pytanie, to myślę, że jest to fajna rzecz i warto skorzystać z tej szansy, szczególnie, że hossa się zbliża, halving wielkimi krokami nadchodzi i w takich sytuacjach jak teraz, jak chcecie mieć po prostu pełne spektrum zagrań Majka czy innych traderów i wiedzieć, co według nas warto robić i to tak na żywo, bo wiecie, film ja wrzucam, montuję, chwilę to trwa wszystko, parę godzin, czasami cały dzień. A tutaj na żywo wrzucamy wam te informacje, są zoomy tradingowe, live'y, webinary regularnie publikowane i organizowane, więc jest to taka żywa, prężnie rozwijająca się, dynamiczna społeczność, po prostu której możecie zostać częścią, jeżeli macie tylko taką ochotę i środki, żeby opłacić właśnie ten rok członkostwa, po którym zadecydujecie, czy chcecie być dalej na arenie, czy też nie. Więc link jest w opisie pod tym filmem, my przechodzimy dalej. Ja wam chcę po prostu jeszcze powiedzieć, jakie są tutaj potencjalnie też moje takie dwa scenariusze tego, co się może wydarzyć i jakbym do tego podchodził w chwili obecnej, bo pierwszy z nich to jest taki, który przytoczyłem przed chwilą, tak? To są cztery gdzieś tam rzeczy, które mogą wpłynąć negatywnie na wycenę kryptowalut i samego bitcoina, przez co gdzieś tam rzeczywiście później ten rynek będzie organicznie odrabiał te straty przez dłuższy czas. A druga rzecz to to, że rzeczywiście To może wpłynąć pozytywnie, ale po prostu nie uważam, żeby po akceptacji ETF-ów była jakaś taka, wiecie, straszna, ogromna szpila na 20 tysięcy dolarów. Prawdopodobnie będzie spike nawet o kilka tysięcy dolarów w górę, może musimy 50 tysięcy, ale potem ten drugi scenariusz według mnie jest bliżej tego, że będzie nagła zawrotka, będzie duży dump cenowy, na przykład ustabilizujemy się w tym kanale wąskim gardle między na przykład 40 a 43 tysiącami dolarów, którym będziemy się poruszać przez dłuższy czas i sobie tak, wiecie, lawirować, lawirować, aż przekroczymy ten okres halvingowy. Po prostu mało jest w chwili obecnej scenariuszy w mojej głowie, które już teraz, już w styczniu pozwalają Bitcoinowi przebić na przykład 58 czy 60 tysięcy dolarów i zbliżyć się do swojego all-time high o 10 tysięcy dolków, tak? Według mnie jest to po prostu mało prawdopodobne i gram pod to tylko i wyłącznie w taki sposób, że mam bitcoiny, wiecie, po prostu długoterminowo, których nie dotykam pod żadnym pozorem, nie traduję nimi, nic z nimi nie robię. Uważam, że tak czy siak przy takim podejściu jestem z każdej strony w jakiś sposób zabezpieczony. Jaka sytuacja by nie miała miejsca, to któreś z moich portfolio na tym zyska, a te, które stracą, potencjalnie mają poustawiane stop lossy, czy mam na poczet zakupu stablecoiny, za które odkupię sobie potem te kryptowaluty taniej lub zrealizują mi się zlecenia, takie jak między innymi te, o których właśnie Wam dzisiaj powiedziałem. Przy okazji przypomnę, że osoby, które jeszcze nie mają konta na giełdzie Bybit, mogą teraz skorzystać z promocji zimowej, styczniowej. Jest takie Winter Deposit Fiesta, to jest promocja tylko na Europę, więc jeżeli jesteście z Europy, jesteście z Polski, z jakichś innych krajów europejskich i chcecie z tego skorzystać, to spoko, ale jeżeli mieszkacie na przykład w Stanach, to nie możecie z tego skorzystać, tak? To po pierwsze, możecie odebrać 55 dolarów łącznie, bo jak klikniecie w ten link w opisie z Bybita, to macie pokazane, że 25, ale oprócz tego, jako że jest to jeszcze mój link afilacyjny, link partnerski, z uwagi na dosyć prężnie działającą współpracę z Bybit właśnie pomiędzy mną a nimi na terenie Polski, macie dodatkowe 30 dolarów, czyli macie ten 20 dolarów welcome deposit bonus i 10 dolarów jeszcze giftu. Trzeba wpłacić 100 dolarów na tę giełdę, może być to migracja, nie wiem, z Binance, z KuCoina, z OKExa, cokolwiek, albo właśnie po prostu wpłacacie sobie, doładowując konto jakimś Zenem, robicie obrót na 500 dolarów i macie łącznie w tych różnych bonusach, które się z automatu wam przydzielą po jakimś czasie lub w zakładce Reward Center te 55 dolarów częściowo na prowizję, a częściowo w prawdziwych pieniądzach. Jeżeli już macie konto na Bybicie, to na moim Telegramie jest opis, jest przypięty post, co należy zrobić, żeby dostać 30 dolarów bonusu i dostęp do Discorda Koszar Tradingu, do Akademii Kryptowalut, tam też te linki są w opisie. Prawda jest taka, że pomimo tego, że wiecie, ja dosyć tak agresywnie o tym opowiadam, to sam uważam osobiście, że warto z tego skorzystać. Jakbym zaczynał z krypto lub był na innych giełdach, to są to fajne okazje, które dogadałem. Ja częściowo wam też oddaję moją prowizję na Bybicie, bo 10% prowizji przez pierwszy miesiąc jest, słuchajcie, wam zwracane w formie cashbacku, więc z tego też może się fajnie nazbierać. Po prostu szczerze uważam, że warto z tego skorzystać, dlatego też tak aktywnie to promuję, pomimo korzyści finansowych i tego, że dzięki temu mogę rozwijać kanał, montować coraz lepiej filmy, wyjeżdżać na jakieś tam, wiecie, wyjazdy branżowe i nagrywać to wszystko w w coraz lepszej formie, co mam nadzieję, że również w jakiś tam sposób doceniacie. Więc na Telegramie oprócz właśnie moich personalnych przemyśleń, głosówek, zagrań i tego, co akurat robię, macie też przypięty post z informacją o tym, jak pozyskać te pieniądze, jeżeli już konto na Bybicie macie. Sprawdźcie sobie, link jest w opisie pod tym filmem, tak samo jak do Discorda i do tego, żebyście mogli sobie tego VIP-a odebrać. Więc po prostu kontynuując jeszcze ten dzisiejszy materiał i moje przemyślenia, to jest to po prostu tego rodzaju kwestia, że w tym pesymistycznym scenariuszu nie można też zapominać o klasycznej giełdzie amerykańskiej, tak? I o dolarze, bo jeżeli dolar się teraz gdzieś tam akumuluje, to jeżeli on wystrzeli, umocni się, to giełda prawdopodobnie mimowolnie dostanie po dupie, co nie? I powiedzmy sobie szczerze, te S&P 500, tak jak też wspominałem, od paru miesięcy idzie do góry. Nie byłoby po prostu niczym dziwnym, gdyby teraz zaliczyło kilka tygodni regresu takiego, więc to na pewno by się odbiło na Bitcoinie. Nawet jak już ta otoczka ETF-ów, wiecie, jak ją zaakceptują i to trochę przeminie, będzie parę dni hype'u, ale gdyby giełda zaczęła się sypać, spadać, to jednak Bitcoin jest mocno skorelowany z S&P 500. Dolar, gdyby się umocnił, to to wszystko może spowodować, że te spadki po prostu notowania Bitcoina jakoś no, zmaleją troszeczkę i będzie trzeba patrzeć na to dalej z kilku perspektyw, zamiast gdzieś tam, tak wiecie, zatwardziale trzymać się kurczowo jednego scenariusza, który może się zrealizuje, a może nie. Więc ten film był taki dosyć mocno hybrydowy. Chciałem wam pokazać i zaatakować rynek z kilku stron, żeby przedstawić wam moją perspektywę, pokazać wam to, co się obecnie dzieje i czego się możecie spodziewać. Więc jeżeli chcecie więcej tego typu przemyśleń, Telegram KDP Wiadomości, tam rzeczywiście każdego dnia kilka postów publikuję, piszę, wrzucam głosówki z tym, co się aktualnie dzieje, bo nie jestem w stanie na YouTube tego przeprowadzić w takiej formie na żywo z uwagi na ograniczenia pod względem montażu, publikacji filmów, to wszystko trwa. A na Telegramie jednak piszę, wrzucam głosówkę i od razu jest. Jeżeli film się podobał, to subskrybujcie, zostawcie kciuk w górę. No i już jutro słyszymy się w kolejnym materiale. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, co wy sądzicie o akceptacji ETF-ów lub braku tej akceptacji, żebym też wiedział, jak właśnie moja społeczność na to wszystko reaguje i czego się tutaj na rynku kryptowalut spodziewa. Do usłyszenia. Cześć.